Książka Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Ponad 10 tysięcy sprzedanych książek. Bestseller. Większość kupujących uznaje książkę za najlepszą o uprawie warzyw. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro. Cześć, witam na kanale Infouprawa. Chciałbym Wam się pochwalić bardzo dobrym plonowaniem truskawek, ale jednocześnie powiedzieć o bardzo częstym, bardzo groźnym problemie. Truskawki bardzo dobrze owocują. Tych owoców jest mnóstwo, zbieramy już, no już dosyć sporo ich zebraliśmy. Jednak nie wszystkie owoce będą dobre. Przykład taki. Truskawki mogą atakować różne szkodniki, mogą chorować na różne choroby. Uprawa truskawek jest bardzo fajna, jednak jest to bardzo prawdopodobne, szczególnie jeśli chodzi o szarą pleśń. I po prostu patrzcie sobie, po prostu zwracajcie uwagę na to, jak wyglądają wasze truskawki, czy coś się z nimi nie dzieje. Jeśli coś zaczyna się dziać, coś zaczyna gnić, to to usuwajcie. Czy są to owoce, czy są to liście. Regularnie na to patrzcie. Możecie oczywiście użyć oprysk. Są różne środki, gdzie jest na przykład jeden dzień okres karencji, więc bardzo krótko. Ja jednak w tym czasie zwykle nie używam oprysku, po prostu patrzę, jak to wszystko wygląda i reaguję obrywaniem części, które są chore. No i też oczywiście, o, czekajcie, zbiorę sobie. Też oczywiście te truskawki zbieram i systematycznie jadam. Systematycznie je zjadam, bo regularne zbiory są bardzo ważne, bo jak zbieramy sobie takie truskaweczki, to one wytwarzają następne, więc będą więcej plonowały. To jest bardzo ważny zabieg, zabieg pielęgnacyjny. Jak również, gdy zostawimy sobie takie dłużej, to one będą nam gniły, co może sprzyjać rozwojowi chorób. Rozwojowi różnych chorób, więc warto zbierać te truskawki regularnie i regularnie je zjadać, bo są przepyszne. W szczególności, kiedy świeci słońce, to ja je bardzo lubię zbierać, bo są wtedy przynajmniej u mnie najsłodsze. Więc to jest to, zwracajcie uwagę, czy nie ma szarej pleśni, czy nie pleśnieją wam te truskawki, czy nie gniją wam te truskawki. Patrzcie na liście. Teraz to jest ważne. Ale ja jeszcze chwaląc się, pokażę wam, o, tutaj następny. Tyle tych zbiorów. Jest tych zbiorów dużo. Tutaj się też powysiewało z porzeczki i tak dalej, ale patrzcie tutaj, truskaweczka. Następny tutaj, o, zobaczcie, ile zbiorów tutaj będzie. Ile tutaj zbiorów jest. Nie chcę teraz zrywać, nie mam ręki aż takiej tej. Zaraz to będę wszystko oczywiście zrywał.
i zjadał. Patrzcie na ten widok, na te plonowanie. Przepiękne, wspaniałe widoki. Ale pielęgnujcie truskawki. Tutaj tak samo zaczynają mi się tworzyć takie ten, to trzeba rwać. To bardzo Wam polecam systematycznie rwać, bo to zużywa energię, którą by wykorzystało na produkcję truskaweczek. Później po plonowaniu to też będzie tworzyło właśnie takie coś. Tutaj by była jedna truskawka, krzak, a tu by był drugi krzak. Więc polecam to też usuwać. To był taki krótki filmik, spoglądajcie na swoje truskawki. Napiszcie mi, jak Wam Wasze krzaki rosną. Pozdrawiam.